Cześć, z tej strony Marcin Sobalski. W dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć o książce Historia Lisey autorstwa jednego z moich ulubionych pisarzy Stephena Kinga. Książka została wydana przez wydawnictwo Pruszyński i Spółka w tłumaczeniu Maciejki Mazan i Tomasza Wilusza, a więc kingowskich wyjadaczy, co przy tym specyficznym tekście bez wątpienia okazało się pomocne. Historia Lisey to opowieść o tytułowej Lizzie Landon, domu DeBusschere, wdowie po uznanym pisarzu Scottie Landonie, która próbuje otrząsnąć się po śmierci męża, zmaga się jednocześnie z problemami związanymi z spuścizną po nim, dodatkowo wikłana jest w dość złożoną relację z gromadką swoich sióstr. Historia pisana jest wyjątkowym językiem, który musiał stanowić nie lada wyzwanie dla tłumaczy, bowiem narracja pełna jest wtrętów z prywatnego języka kodów małżeńskich Landonów, jak i rodzinnych domów, w których małżonkowie się wychowali. W pierwszej połowie książki to wprawia czytelnika w zagubienie. Często zastanawiałem się, co oni tak do siebie mówią, bądź co miała na myśli Lizzie, gdy rzucała kolejnym powiedzonkiem i słowem, które bądź nie istnieje w języku polskim, bądź z kontekstu nie dawało się łatwo odczytać jego znaczenia. Sama fabuła to szereg motywów charakterystycznych dla Kinga, tylko nieco zmienionych. Bohater, który jest pisarzem, jest. Psychofan, który pojawia się znikąd i ma niejasne pretensje do, w tym przypadku zarówno samego pisarza, jak i jego owdowiałej żony. Jest. Równoległy świat, który jednocześnie stanowi ratunek, jak i zagrożenie, jest. Narracja prowadzona naprzemiennie w kilku liniach czasowych z przejściem między nimi w środku zdania, jest. Tutaj jednak trochę zostały przesunięte akcenty. Psychofan autora nęka żonę, a nie samego pisarza. Pisarz ten jest wprawdzie bohaterem, pomimo że martwym, to prawie równie ważnym jak tytułowa Lizzie, niemniej to ona gra w opowieści pierwsze skrzypce. Stephen King uznaje tę książkę za swoją ulubioną powieść. Potrafię to zrozumieć, bo jest to poemat miłosny do żony. Poemat z początku ciężki w odbiorze dla kogoś, kto w środku tej miłości nie jest. Potem jednak czytelnik wczuwa się w rytm tego uczucia, w jego sekretny język. Powiem szczerze, scena umierania Scotta Landona jest jedną z najbardziej chwytających za serce i osobistych scen, jakie wyszły spod pióra Kinga. Niemniej nie jest to powieść tylko o miłości. Scott Landon we wspomnieniach Lizzie mówi, że pisanie jest rodzajem szaleństwa. O pewnej sytuacji ze swojego dzieciństwa, której nie chciałbym nikomu zaspoilerować, mówi z kolei, że to, co dla niego było walką z potworem, dosłownie z potworem, dla policji byłoby współudziałem w morderstwie. Sama Lizzie nie jest gotowa, by pożegnać się ze swoim zmarłym mężem, widać u niej poważne stany depresyjne, a jedna z jej sióstr, Amanda, która pomaga Lizzie w walce z psychofanem, który ją gnębi, przejawia zachowania autodestruktywne i ląduje w szpitalu psychiatrycznym w stanie katatonii. I w połowie książki pomyślałem sobie, że tak naprawdę historię opowiedzianą poznajemy przez pryzmat osób z zaburzeniami psychicznymi i że może tak naprawdę to wszystko dzieje się tylko w ich głowach. Oczywiście taki twist to nie u Stephena Kinga. U niego w książkach mogą pojawiać się zaskakujące bądź szokujące wydarzenia, ale droga, która do nich prowadzi, jest przemyślana, wyjaśniona, zaplanowana, nie ma w jego narracji miejsca na twist ploty dla samego zaskoczenia czytelnika. I tutaj też tak nie jest. King pokazuje nam przez moment inną możliwość interpretacji, by po chwili wrócić do swoich utartych dróg. Równoległe światy, potwory, dziwne moce, tak, depresja, trauma jak najbardziej, ale że to wszystko, co dzieje się, to są urojenia w głowie bohaterki? Nie, no nigdy. Jak już wspomniałem, problemem był dla mnie język tej książki, co u Kinga właściwie problemem nigdy nie jest. Może poza pierwszym tomem Mrocznej Wieży. King tworzy tak zdania, że chce się czytać kolejne.
Także chce się wiedzieć, co będzie dalej. Oczywiście czasem fabuła pójdzie za daleko, gdzieś King zaszaleje, nie wymyśli odpowiedniego zakończenia. Zdarza się. Jednak język nigdy nie jest problemem powieści Stephena Kinga. Tutaj jednak język Landonów sprawiał, że nie miałem ochoty czytać tej historii. Był zbyt dziecięcy, zbyt hermetyczny. W drugiej połowie książki przywykłem, bądź oswoiłem ten landonowski sposób porozumiewania się i czytało mi się już lżej. Jeszcze jedno. Nie lubię rozwlekłych scen, które powinny być dynamiczne. Tutaj dostaliśmy taką jedną scenę zamachu na życie Scotta Landona. Kilkanaście stron literackiego slow motion, jak w filmach Zacka Snydera. Męczące to było bardzo. Niemniej pomimo tych wszystkich moich narzekań, to nie była zła książka. Miała kilka dobrych scen, skłaniała do myślenia, a w drugiej części nabrała też tempa i wywoływała emocje. Książkę oceniam na 6 w 10-stopniowej skali. Dziękuję bardzo.